Spokojnie, dziecko, to był straszny sen. Tutaj nic ci nie grozi. Jesteś wśród przyjaciół.
To fragment polskiej kroniki filmowej z lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Okazuje się, że niewiele osób w Polsce zdaje sobie sprawę z wydarzeń, które miały miejsce w naszym kraju tuż po drugiej wojnie światowej. Tak było także z pobytem tysiąca dwustu dzieci koreańskich, które w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć mieszkały w placówce w Płakowicach. Dziś to teren Lwówka Śląskiego. Owiany wieloma tajemnicami pobyt dzieci koreańskich w Płakowicach był tematem niezwykle interesującej konferencji, która odbyła się w Lwówku Śląskim. To pierwsza konferencja z zaplanowanego cyklu pod nazwą Z Lwówecką Trójką na ścieżkach historii.
W szkole wpadliśmy na pomysł, żeby przeprowadzać corocznie konferencje historyczne. Inicjatorem tego był nasz nauczyciel historii, pan Maciej Szerepa. Te cykl tych konferencji nazwaliśmy z Lwówecką Trójką na ścieżkach historii. I nazwę wymyśliła nasza polonistka, pani Maria Józefowicz. Postanowiliśmy, że tematem naszej pierwszej konferencji będzie pobyt dzieci koreańskich w dawnych Płakowicach koło Lwówka Śląskiego. Te dzieci uczyły się w budynku, w którym obecnie mieści się nasza szkoła, szkoła podstawowa numer trzy w Lwówku Śląskim. Do dwutysięcznego roku ta, to była szkoła podstawowa w Płakowicach. W tym roku mija okrągła rocznica, to znaczy okrągła rocznica, mija sześćdziesiąt lat, odkąd jak te dzieci odjechały właśnie z Polski, odleciały do Korei. Bo właśnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, a y, ich zapoczątkowały swój pobyt w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku.
Na konferencję zaproszono historyków, badaczy z Instytutu Pamięci Narodowej, znawców tematu, którzy w swoich prelekcjach podzielili się wieloma interesującymi faktami związanymi z historią dzieci koreańskich w Polsce.
Ja przyznam się szczerze, że o tym, że dzieci koreańskie znalazły się w Płakowicach, dowiedziałem się mając dwadzieścia kilka lat na studiach. Przez dwadzieścia kilka lat mieszkając w tym mieście kompletnie nie miałem pojęcia o tym, co tu się działo. Dlaczego? Dlaczego nikt o tym nie opowiadał? To jest pytanie, które być może, na które odpowiedź znajdziemy też w czasie dzisiejszego spotkania. I myślę, że to jest rzecz bardzo ważna. Te dzieci, które tutaj były, podobnie jak wiele innych narodowości, Nie, do, nie miały możliwości, żeby opowiedzieć własną historię. I my jesteśmy tutaj tylko po to, żeby, że tak powiem, zadośćuczynić, zadośćuczynić temu, żeby oddać przynajmniej tyle, ile możemy opowiedzieć, co one przeżywały, kim były, jakie, z jakimi uczuciami tutaj przyjeżdżały, z jakimi wyjeżdżały. Bo myślę, że to jest bardzo ważne, bo to, ta opowieść będzie też opowieścią o nas samych. Bez opowieści o tych dzieciach nie ma opowieści także i, i o nas. Tak naprawdę jesteśmy jakby w sposób tłamszeni przez wielkie narracje historyczne, której brakuje człowieka, a to są takie rzeczy właśnie, które jak dzieci koreańskie, jak, nie wiem, cmentarz żydowski we Lwówku, to są rzeczy, których się nie pamięta, ludzie nie chcą o tym pamiętać, albo o tym nie mówiono, z jakichś względów trzeba by to zbadać dlaczego, co jest z pamięcią zbiorową, że one nie funkcjonują. Ważne są duże wydarzenia, wojny, wielkie konflikty, a nie ma ludzi. Dlatego ta konferencja jest, dlatego przyjeżdżamy, dlatego staramy się o tym mówić, przypominać osoby, przypominać ludzi, którzy nie, które nie, te osoby nie miały możliwości wy, wyrażania swoich poglądów, swoich wspomnień. No musimy pamiętać o tym, że wiele osób, tych Polaków, którzy tu byli, też rozjechało się po całej Polsce. Ta rzecz była tajemnicą tak naprawdę.
Zostałam dzisiaj tutaj zaproszona nie tylko przez włodarzy miasta Lwówek Śląski, ale również przez Instytut Pamięci Narodowej Oddział we Wrocławiu, po to, abym przygotowała krótkie wystąpienie na temat przede wszystkim okoliczności przyjazdu i powrotu północnokoreańskich dzieci do swojej ojczyzny, dlatego że kwestie te budzą najwięcej emocji. Wokół tych spraw narosło też wiele mitów i legend, jest sporo nieporozumień, więc chciałabym przedstawić wyniki swoich badań.
Dzieci sieroty przybyły z ogarniętej wojną Korei Północnej do Polski na prośbę Kim Il-sena. Polska miała zapewnić im dom, szkołę i opiekę. Olbrzymia grupa ponad tysiąca dwustu koreańskich dzieci w wieku przedszkolnym i nieco starszych zamieszkała w Państwowym Ośrodku Wychowawczym w Płakowicach koło Lwówka Śląskiego. Opiekowali się nimi polscy wychowawcy i nieliczne osoby z Korei Północnej. Polskie gościnne władze robiły wszystko, aby życie w ośrodku było spokojne, bogate i ciekawe.
Warunki, w jakich tutaj mieszka, mieszkały te dzieci, myślę, że były bardzo dobre. Tutaj nie możemy zapominać, że to była sprawa prestiżowa dla władz polskich też. Utrzymywanie że tych dzieci w odpowiednim, na odpowiednim poziomie, te dzieci miały w końcu kiedyś wrócić i miały opowiadać, co tutaj widziały, więc na pewno były dobrze traktowane, bez wątpienia. To bliskie relacje, które nawiązywały, no wynikały właśnie z tego, że one były przyzwyczajone do życia w pewnej dyscyplinie. Tam nie było uczuć, to jest inna kultura jednak i spotkały się z czymś, czego nie znały wcześniej. A naokoło widziały, że inni wobec siebie też tak się zachowują. No to jest to, to zderzenie kultur, kiedy się nie wiemy, czego oczekiwać, nagle się okazuje, że można żyć inaczej. I być może dramat tych młodych ludzi też polega na tym, że one wyjechały stąd, mając też wizję tego innego świata, że on jest możliwy.
Tutaj stworzono im taką enklawę do tego, ażeby nabrać sił po, po wojnie koreańskiej, dojść do siebie, odbudować swoje zdrowie, zacząć się kształcić, bo oni tu przyjechali przede wszystkim po to, żeby uzyskać wykształcenie I wrócić do kraju, żeby po prostu odbudowywać ten kraj i budować też tam komunizm. Bo drugim celem ich pobytu to było przyjrzenie się, jak w Polsce, jak w Polsce po prostu rozwija się komunizm, tak? Więc oni też mieli po prostu z jednej strony podpatrywać, wychowywać się w tym naszym systemie komunistycznym, a z drugiej strony stawać się nowym człowiekiem, człowiekiem komunistycznym, komunizmu, nowym człowiekiem o ideałach właśnie komunistycznych, rewolucyjnych.
Pani Sylwia Szyc z I P N-u podczas pisania pracy doktorskiej dotyczącej tego tematu dotarła do wielu interesujących informacji.
Nie wiadomo, skąd dokładnie wypłynęła owa inicjatywa. Wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście mogły być to instrukcje płynące z Moskwy, ale według moich badań do takich pierwszych poważnych rozmów doszło w marcu pięćdziesiątego pierwszego roku. W tym czasie w Polsce przybywał z wizytą, oficjalną wizytą minister finansów Korei Północnej i w tym czasie miał sugerować, że może taka propozycja paść. Do kolejnej rozmowy doszło w maju, już tym razem w Pjongjangu, pomiędzy ambasadorem Juliuszem Burginem a samym Kim Il-senem. Ta rozmowa też raczej nie była decydująca natury oficjalnej, ba nawet wywołała pewnego rodzaju zamieszanie w Polskim Ministerstwie Spraw Zagranicznych i Komitecie Centralnym, ponieważ Juliusz Burgin wyraził dosyć nieprecyzyjnie, sugerując stronie północno-koreańskiej, że Warszawa rzeczywiście przyjmie północno-korea-, północno-koreańskie sieroty na wychowanie, co nie było prawdą. I kiedy raport z tego spotkania z przywódcą północno-koreańskim spłynął do Warszawy, wywołał naprawdę duże zamieszanie i ambasador musiał się tłumaczyć. Nie było wyjścia i rzeczywiście już szesnastego czerwca pięćdziesiątego pierwszego roku doszło do pierwszych oficjalnych rozmów na temat przyjęcia dzieci. W tym samym czasie, mam tu na myśli czerwiec pięćdziesiątego pierwszego roku, były podobne rozmowy toczone między innymi z Czechosłowacją oraz z Bułgarią.
Dla badaczy historii nie było łatwą sprawą zdobycie informacji o tamtych wydarzeniach.
Jeśli chodzi o temat dotyczący przyjazdu, obecności sierot północno-koreańskich w latach pięćdziesiątych w Polsce, to to, że pracownicy Instytutu Pamięci Narodowej interesują się i badają ten temat, to wynika po prostu z ustawowych założeń I P N-u, że po prostu badamy okres od trzydziestego dziewiątego roku do, do dziewięćdziesiątego roku dwudziestego wieku. Natomiast po ostatniej nowelizacji te cezury zostały w, w przeszłość przesunięte od siedemnastego roku. Od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Instytut Pamięci Narodowej prowadzi badania naukowe do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Więc jak gdyby ten temat jest, tak, więc jest bardzo ciekawy, jest niezwykły, można powiedzieć. W związku z tym znalazły się osoby w naszym instytucie, który, które naukowo chcą przeprowadzić Szczegółowe kwerendy archiwalne i przeprowadzić relacje ze świadkami tamtych wydarzeń i po prostu napisać dobre publikacje. Jeśli chodzi o materiały źródłowe do tematu pobytu dzieci północno-koreańskich w Polsce, to one są przede wszystkim nieliczne i bardzo rozproszone. To jest po prostu taka, można powiedzieć, prawie że archeologiczna praca, z tym, że oczywiście archeolog pracuje na jakichś stanowiskach, tak, yy, przekopując ziemię, natomiast historyk bada przede wszystkim źródła pisane, chociaż nie tylko, ikonograficzne i tych źródeł do historii pobytu dzieci północno-koreańskich w Polsce czy tu w Płakowicach, no to szukamy w archiwach państwowych, szukamy w instytucie, w archiwum Instytutu Pamięci Narodowej. To są wreszcie zbiory prywatne ludzi, którzy pracowali z tymi dziećmi, z tymi sierotami, czy też po prostu świadkowie, którzy na przykład studiowali ze studentami z Korei Północnej w latach pięćdziesiątych, kiedy oni tutaj przyjeżdżali na studiach.
W organizację konferencji na temat koreańskich dzieci włączyła się młodzież z lwóweckiej szkoły.
Uczniowie klasy ósmej Szkoły Podstawowej numer trzy w Lwówku Śląskim bardzo mocno zaangażowali się w dzisiejszą imprezę, w dzisiejszą konferencję. Wielu tych uczniów ma dziadków, babcie, którzy, którzy pracowali w ośrodku z dziećmi koreańskimi, więc wiedza na ten temat jest po ich stronie. Tutaj uczniowie klasy ósmych przygotowali wystawę. Właśnie pierwszy raz będzie ta wystawa pokazana dzisiaj w czytelni. Ponad sto siedemdziesiąt prac młodych Koreańczyków z lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Prace nigdzie wcześniej nie pokazywane. Właśnie młodzież szkoły numer trzy w Lwówku Śląskim przygotowała, pomogła w organizacji tej wystawy, tak samo pomogła w organizacji tej konferencji. Historia ich interesuje, chcą wiedzieć jak najwięcej, poszukują i to jest chyba najważniejsze, jeśli chodzi o młodego człowieka.
Młodzież z wielkim zainteresowaniem przyjrzała się historii dzieci koreańskich, które w latach pięćdziesiątych przebywały w Lwówku Śląskim.
Wydaje mi się, że to musiało być też bardzo trudne dla nich, bo to jednak całkowicie właśnie nowe środowisko, nowy język, nowi ludzie. Wydaje mi się, że oni się nie znali i trochę im współczuję trochę z tego, że wyjechali, ale jak właśnie słyszałam, jacy oni byli zadowoleni po tym, że przebywali tutaj, że poznali takich właśnie wychowawców, to z drugiej strony to musiało być ciekawe.
Na pewno to było trudne, bo jednak to było całkiem inne środowisko. Ja też dużo o tych dzieciach słyszałam w domu, bo i mój dziadek, i moja babcia pracowali w tym ośrodku i też tak wspominali, że te dzieci naprawdę na początek trudno się było przyzwyczaić, ale jak się żegnały, to okropnie było.
A żegnały się dlatego, że musiały wyjechać, prawda?
Tak, i dziadek tam był w magazynach, tam wspominał, że te dzieci zabierały wszystko, jakieś popsute buty, wszystko, bo wiedziały, na co ich czeka w powrocie do kraju.
Z potwierdzonych informacji wynika, że koreańskie dzieci miały w Polsce bardzo dobrze. Smaczną kuchnię, ciekawe wycieczki, spotkania z dziećmi z innych państw socjalistycznych, naukę polskiego czy zajęcia sportowe. W takich warunkach spędziły w Polsce osiem lat, aż władza w Korei upomniała się o swe sieroty. Dzieci wracały do domu z wielkim strachem i niepewnością. Nie czekali tam na nich rodzice, nie wiedziały, co ich czeka.
W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim Korea Północna walcząca z Koreą Południową zawarły rozejm i wtedy okazało się, że ogromna rzesza dzieci po prostu utraciła rodziców. P R L, czyli Polska Rzeczpospolita Ludowa, będąca w bloku państw socjalistycznych, przyjęła na siebie obowiązek zagwarantowania dla części tych sierot koreańskich miejsca pobytu, miejsca wychowania. I rzeczywiście przywieziono te dzieciaczki tutaj do Płakowic, gdzie one bardzo długo funkcjonowały. One nie znały języka polskiego, jednak bardzo szybko opanowały przynajmniej podstawowy zakres słów i można było wtedy z nimi się porozumieć. Pracowały, brały udział w różnego rodzaju zajęciach, później też chodziły do szkoły przez jakiś czas z Polakami, z polskimi dziećmi. Kiedy przyszedł czas ich wyjazdu, okazało się, że stanowiło to dla tych sierot koreańskich straszne przeżycie, ponieważ one się przyzwyczaiły do swoich opiekunów, którzy wkładali wiele serca w ich wychowanie i wtedy, kiedy już stąd wyjechali, żegnali się bardzo czule na dworcu, doszło do naprawdę takich łzawych, bardzo wzruszających scen. Niestety po wielu, wielu latach, kiedy się spotykali tutaj ci, którzy ich wychowali, nie można było zaprosić, przynajmniej nikt nie przyjechał z Korei, z tych, którzy tutaj jako dzieci się wychowywali. No dzisiaj to są bardzo wiekowi już ludzie, ale na pewno w sercu wielu z nich jest pamięć o tym, co przeżywali tutaj na polskiej ziemi, a tak jak powiedziałem, starano się im dać jak najwięcej ciepła, serdeczności, żeby zrekompensować to, co przeżywały te dzieciaki tam u siebie w czasie wojny.
W tym właśnie miejscu w latach pięćdziesiątych z pociągu wysiadały koreańskie dzieci.
Taka ciekawostka związana też z tą stacją dotyczy przywiezienia tutaj na ten teren dzieci z Korei. One tutaj wysiadały. Nawet jest zachowana jedna z fotografii, która pokazuje dwie dziewczynki koreańskie, które stoją pod tabliczką z taką właśnie stacyjną z napisem Płakowice.
W domu dziecka pod Ciechanowem kwitnie najpiękniejsza przyjaźń. Przyjaźń dzieci dwóch narodów, które w różny sposób walczą o wspólną sprawę wolności i socjalizmu.